Witam, nazywam się Felix Wesso. Chcę opowiedzieć Państwu o leads market kropka com. leads market kropka com jest firmą zajmującą się generowaniem leadów online z siedzibą w Los Angeles w Kalifornii w U S A. Poszukujemy partnerów na całym świecie, którzy mogą zgenerować nowe kontakty biznesowe w Stanach Zjednoczonych. Pracujemy już z partnerami takimi jak Państwo od ponad dziewięciu lat. Obecnie poszukujemy dwóch rodzajów potencjalnych klientów. Są to potencjalni klienci pożyczek do dnia wypłaty, potencjalni klienci kancelarii prawnej. Każdego z osobna przedstawię Państwu bardziej szczegółowo. Codziennie około siedemdziesiąt tysięcy osób w Stanach Zjednoczonych składa wnioski online, aby uzyskać pożyczkę do dnia wypłaty. Większość z nich korzysta z wyszukiwarek takich jak Google i Bing do znalezienia kluczowych słów, jak pożyczki do dnia wypłaty online, zaliczki pieniężne i inne. Strona internetowa, która zajmuje pierwsze miejsce, jeżeli chodzi o pożyczki do dnia wypłaty, zarabia około pięć tysięcy dolarów prowizji dziennej. Wiemy o tym, ponieważ wielu z naszych partnerów ocenia te słowa kluczowe, a my wypłacamy dla nich dziesiątki tysięcy dolarów tygodniowo. Zapewniamy naszym partnerom listę najbardziej popularnych, najlepiej konwertujących słów kluczowych. Oferujemy naszym partnerom dziewięćdziesiąt procent udziału w przychodach ze sprzedaży pożyczek do dnia wypłaty potencjalnym klientom. Co to oznacza? Oznacza to, że będą Państwo mogli uzyskać dziewięćdziesiąt procent przychodów, a LeadsMarket dostanie jedynie dziesięć procent. Drugą ofertą, jaką proponujemy, jest skierowana do potencjalnych, e, klientów kancelarii prawnej. Są to ludzie, którzy potrzebują adwokata, aby pomógł im w przypadku sprawy szkody osobowej, złożenia pozwu o rozwód, reprezentowania ich w procesie karnym lub pomocy w przypadku jazdy w stanie nietrzeźwości. Mogą Państwo przekierować ruch na jedną z naszych stron internetowych lub też łatwo zbudować własną stronę internetową za pomocą jednego z naszych szablonów. Przygotowaliśmy wiele pięknych, przejrzystych szablonów H T M L dla stron internetowych. Jako partner leads market kropka com będą mieli Państwo dostęp do naszej biblioteki szablonów stron internetowych. Mogą Państwo po prostu skopiować i wkleić plik H T M L do konta hostingowego i otrzymają Państwo zupełnie nową stronę internetową z wszystkimi formularzami, śledzącymi kodami gotowymi do rozpoczęcia poszukiwania nowych kontaktów biznesowych. Wszystkie nasze szablony są zaprojektowane tak, aby mogły szybko się załadować. Budujemy stosując technologię Responsive Design, więc szablon automatycznie dostosowuje się, aby dobrze wyglądać w przeglądarkach telefonów komórkowych i tabletów. Bardzo dbamy o współczynnik konwersji. Testujemy każdy szablon przed udostępnieniem go naszym partnerom. Nasza własna technologia o nazwie Optimo robi kilka rzeczy dla partnerów. Zapewnia statystyki w czasie rzeczywistym i raporty analityczne, które można przeglądać na swoim portalu partnerskim. Myślę, że mamy najlepszy kokpit partnerski w branży. Załóż darmowe konto, aby zobaczyć to na własne oczy. Optimo stale optymalizuje lejek konwersji i kanały dystrybucji, aby dostarczyć Państwu jak najwyższe możliwe wypłaty. Otaczamy naprawdę bardzo dobrą opieką naszych partnerów. Partnerzy otrzymują tygodniowy dochód w wysokości powyżej stu dolarów.
Wysyłamy płatności za pomocą PayPal, Bank Direct Deposit, Payoneer, WebMoney, Wire Transfer i kilku innych metod. Zostanie Państwu przydzielony zaangażowany sprzedawca, który jest zmotywowany, aby zapewnić Państwu zarobienie sporej sumy pieniędzy. Pracujemy z partnerami z całego świata i jesteśmy bardzo dobrzy w zapewnianiu wsparcia przez Skype, I C Q i inne komunikatory. Zawsze mogą Państwo do nas zadzwonić, odwiedzić naszą siedzibę w Los Angeles, wysłać do nas e-mail. Zapisz się dzisiaj na bezpłatne konto partnerskie z leads market kropka com i skontaktuj się ze swoim sprzedawcą. Zaróbmy razem mnóstwo pieniędzy!